Elo.
Dobra.
Dobra, jestem gotowy.
Odpalam. W końcu robimy wspólnie napad.
Czwórkę, panowie, w czwórkę. Tak, myślę, że uda nam się przejść to przed premierą GTA 6.
Dobra.
Uważam, że uda nam się to przejść jutro. No po kolei po prostu leci, samolot.
Dobra, dobra.
Chyba nawet musimy po kolei w ogóle.
Oczywiście poziom trudności trudny.
Kupcie se, jak czegoś nie macie. No i można lecieć, no.
A, wszystko.
Klikam graj.
Kto jest pilotem? To jest ważne, bo Skyfox jest wybrany.
O.
Ja już latałem paroma pojazdami.
A jak zmienić pilota?
No, grasz, zobacz drużynę i klikasz, żeby dołączyć do drużyny.
Dajmy Bruce'a.
To kto pilotem?
Nie bądź pilotem?
Kto pilotem?
Ja.
Bruce, ale
No to idź dołącz do drużyny.
Dobra, ale nie wiem.
nie, inaczej, panowie, jak się pilot samolotem, to robimy od początku znowu te dwójki. Tak to działa.
Co?
No co, no bo robimy, no bo Remek robimy geniusza zbrodni, tak? Ty jesteś cały czas świadomy tego, co robimy. Czy ci nie przedstawiał, o co chodzi w challenge'u?
No nie możemy. No. A ja nie mówiłem ci, co robimy? No jakby to jest bardzo ciężki challenge, gdzie nie możemy umrzeć.
Remek, robimy osiągnięcie w GTA, że musimy przejść wszystkie napady na trybie trudnym bez żadnej w***ki, po kolei. Więc
Ja stary gram pierwszy raz w GTA.
jak się na 20 napadzie, to zaczynamy od pierwszego.
Nie no, kurwa, serio? No dobra, fajnie.
No serio, no serio, no serio, no serio, no.
No to jest dojebane, stary.
Nie, zajebiście, zajebiście, <laughs> lecimy.
No serio, no. Dobra, to kto jest pilotem, kurwa?
To jest pilotem.
Ja.
Bruce, jesteś pilotem?
Kurde, teraz to już nie chcę mieć takiej odpowiedzialności na sobie.
No to dopiero druga misja.
Ja nie wiem jak lądować, no ale chuj. Ej, dobra, mokry,
To jak masz być pilotem?
Nie, no to...
ty latałeś czy nie?
No tak, no. Ale potem też
Niech suchar
To może leć ty.
będzie trzeba pilotować.
lata.
To nie jest tak, że to jest pierwsza misja. Lepiej jak teraz już przetestujecie. A tu jest prosty lot.
No to ja jeszcze nie testowałem, ja jeszcze nie testowałem.
Tu, nie,
Dobra, to ja może zacznę, ja testuję.
tutaj jedyne co trzeba to odlecieć
No to idź.
Albo Bruce.
samolotem i wylądować. I tyle, to jest cała misja.
A Bruce jest...
Dobra, ja polecę.
Dawajcie, gotowy.
Nie potrzebuję pada do latania?
Pilot jest...
Ej, czekaj, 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 oni jak jakieś
Napady?
Pilot.
lata.
<laughs>
Nie, nie, cancel, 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 nie gotowy. Jak się pyta, czy potrzebujesz pada?
No gramy napady, no to się pyta.
No.
Bruce, jak się steruje?
No mówię, że... No myślałem, że napady gramy.
Ale nie, jak się steruje samolotem?
Nie, jak się steruje?
WSD, kontrolem, shiftem
Nie.
Nie.
i myszką.
Nie.
No.
Nie, no, pada jest teraz lepiej, no pada jest teraz lepiej.
<laughs> Ale on nie latał samolotem w GTA nigdy.
Latałem takim motocyklem latającym autem.
Ale motocyklem inaczej się lata niż samolotem. Dobra, kto leci?
Live będzie podwozie, nie
2 minuty nam zostały.
Ja
Kto leci?
wyskoczy. Bruce, umiesz?
Nie, nauczę się w praktyce.
Ale jak spisz, to suba ci poje.
Ale tam jak się startowanie, to już jest samolot i umierasz. Tam jest taki krótki pas.
Nie no, nie spierdoli, no nie startowania.
Taki krótki pas. No dawajcie, gotowy, to gotowy, gotowy.
Dobra, dobra, wierzę mu, wierzę mu, wierzę mu.
Ej, jedziemy kurumą, jedziemy kurumą.
Zapraszam do Kurumy, Kurumy, Kuruma.
Kto prowadzi?
Moje auto, moje auto, moje auto prowadzę.
Dobra. Nie no, to jest akurat moje jak coś.
Ja prowadzę, ja prowadzę.
A, czekaj.
A wy mu tłumaczycie, jak się lata.
Dziękuję Michał za 8 miesiąc suba.
No to jak się lata, suchar?
Numpad?
Masz numpada?
A co to jest numpad?
Ogólnie wsadem, no ale obracasz.
Co jak co to jest numpad? Jak co to jest numpad? No k***a, nie troluj w takim momencie, no. Dobra, on wie, on wie, on wie.
WSD i co? I co jeszcze? No WSD i co no?
Shift? No to tłumaczycie mi, bo się rozumimy.
No numpadem najlepiej, myszką jest trochę chaotycznie, no myszką jakby...
<laughs>
No podnosisz, no podnosisz, podnosisz, podnosisz ten...
A mogę myszką i... Mogę myszką i WSD? Po prostu?
No tak, tylko musisz zawsze wyrównać samolot, pamiętaj.
No to sobie poradzę.
I myszką podnosisz i dajesz, i dajesz, i
No to chłopaki.
Ja zwariowany Bobek, ja mam.
robisz bączki, nie? Myszką robisz bączki, podnosisz tylko.
Chłopaki, wreszcie się tak samo lata helikopterem, więc S. Ja pierwszy raz leciałem.
Helikopterem też mam misję, to możesz latać helikopterem. Ty właśnie.
No to masz numpada, okej, no to zajebiście.
A czekaj,
Ale ja nie, ja steruję, ja nie wiem, co to jest numpad.
bo ja już nie mam numpada, to ja na strzałkach pewnie teraz mam ustawione.
No numpad to jest ta część kreatury, gdzie masz kurwa do matematyki, do kasy.
A on przypadkiem jej nie ma?
A nie mam ją.
Mama.
Nie, ja nie miałem, ale po co mam używać numpada? Jak mogę WSD i myszką.
Bo numpad jest łatwiejszy, bo myszką chaotycznie ruszasz i zmieniasz jakby...
Ale Bruce ma małe DPI, on ogarnie myszką.
Ja mam
A ma właśnie wysokie przecież.
No przecież to jest mój sarkazm.
3200. Ja mam 3200 DPI.
<laughs>
Ej, no kurwa!
Ej, czekajcie!
Co ty odpałeś? Co ty odpałeś?
Napisali mu kurwa... Napisali mu, że F to ma pewnie nitro.
No napisali mi, że F to kamera filmowa.
Ja ale ty rozumiesz, że ty nie możesz umrzeć, nie? Ty to <laughs> rozumiesz.
Dobra, uwaga!
Snajpuję.
Nie wysiadamy z samochodu, strzelamy do nich z samochodu. W pewnym momencie trzeba podjechać pod samolot i Bruce musi wysiąść z samochodu i wejść do samolotu i odlecieć nim.
Dobra.
Nie strzelajcie w beczki z benzyną.
O kurwa.
No wiedź tam, kurwa.
A, bo mamy pancerne w sumie. Dobra, rozjeżdżać idź? Rozjeżdżam. A. No to pozdro.
No wszędzie nie wiedziesz. Samolot jest w hangarze.
Ale już do niego iść, czy póki co trzeba tu wystrzelać?
No nie, my tylko Bruce wysiądzie.
Zabijmy ich! No zabijmy ich wpierw, bo ja się zestresował.
Oni się będą spełnili. Ale zabijmy troszkę, no.
Strzelajcie do nich.
Dobra, podjeżdżaj już pod samolot, podjeżdżaj pod samolot.
Dobra.
Bruce, idziesz.
Jest typ.
No wsiadaj, wsiadaj do samolotu.
No wskakuj, wskakuj. Ale z której ty strony
No kurwa, no F kliknij, sam ci pójdzie ziomek.
A to ten. No stój miejsce tym autem, kurwa.
No jestem!
No to leć!
Gdzie mam lecieć?
Dobra, my...
Przepchaj czerwony samochód, żeby miał łatwiej.
Wiem.
No masz odlecieć, Bruce.
A jak się startuje?
No W pełna pizda i podnosisz samolot w pewnym momencie, no.
Ale czym?
No kurwa.
Myszką?
Ja Jedź za nim, jedź za nim, jedź za nim!
Myszką, odwrotnie. I dawaj numpad, w dół, w dół, w dół.
Podnieś to! Podnieś!
Podnoś to!
Podnieś to!
Podnoś, kurwa! Nie!
No podnieś ten samolot myszką do dołu!
Numpad!
Piątką?
Poczekaj, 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 wyrównaj. Stop, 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 stop.
O dobra, tu masz oj, cofnij, cofnij. Do lewej, nie cofaj już.
No jak go podnieść?
No piątką możesz, piątką, W i piątka, W, piątka.
No w dół myszką, mówię, że k***a sterować.
I piątka, i piątka, piątka, piątka,
W i piątka, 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 piątka.
Klikam 5.
kurwa.
Ale nie na, ale na
Ale pięć na upadzie!
Jest! Pięć, pięć na
numpadzie!
Jest!
nupadzie!
Jest!
Jest! O nie,
Poleciał!
G, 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 I, G, nie!
drzewo. Wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem, że p***ie w drzewo, nie?
<laughs> Przepraszam. <laughs> No kurwa, brzoza nam...
Ale pokój mu, dobra, nie, ja mam podwórko.
Remek, zapraszam, zapraszam. Dobra, a ty przygotowanie też? Przygotowanie też?
Od początku.
Po co mówisz, że umiesz, znasz sterowanie?
Przygotowanie też.
No myślałem, że myszką się w lot.
Ej, dobra, ale poczekaj. Powiedzieliśmy, że sterowanie jest takie samo jak w Raście. Czemu nie leciałeś jak w Raście?
No bo wraście unosisz myszką się unosisz helikopterem.
Też możesz myszką, możesz myszką.
No też możesz myszką, nadajesz w dół.
No machałem myszką.
No ale najpierw musisz
No
Dałeś do góry prawdopodobnie, dałeś do góry, prawda?
się... Dałeś do góry.
w dół dałem i się nie uniosło.
Nie, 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 odleciałbyś, odleciałbyś. I co musimy zrobić?
Już
Tak, musimy zrobić klikę znowu.
Ale możemy w czwórkę, czy nie?
Nie.
No tylko to jest dwuosobowa przecież.
No to choremu.
Zajebiście, kurwa, czekaj.
Który napad? Zerowy.
Czekaj, czy ty kurwa taksówką jedziesz?
Bruce? No. Bruce jedzie...
Zamiast autem?
Bruce jedzie taksówką.
Bruce, kurwa, jaki masz problem pojechać na południe?
Taksówką jedzie, która jedzie 50 na godzinę.
<laughs>
Wsiadł w taksówkę do ziomka i jedzie taksówką. Jeszcze mu to zapłaci. <laughs> Ziomek wziął Ubera w GTA, kurwa, no nie.
Ej, to jest śmieszne akurat.
<laughs>
Ziomek na GTRP na napadach.
Dobra, panowie, robimy ten napad. Chcę zarobić pieniądze. Dobra, ja idę do tej ekipy.
Przejdźcie, przejdźcie, no. Ja biorę kurumę. Bruce, przejdź do pilota.
Dobra, strzelajcie.
Pamiętajcie, w głowę zabijacie.
No jakbyś się nie ruszał, suchar, to już bym wszystkich zabił, nie?
A co ja, kurwa, jak to przecież over jeździ?
A ogólnie ty wysiadasz, żeby tu wsiąść do tego samolotu, czy coś?
Tak, tak, ale...
Tylko proszę mu skrzydła, Remek. I weź...
Ten czerwony samochód, przesuń mu go, przesuń mu go, przesuń mu go, przesuń mu go.
O Boże.
No, czekaj, czekaj. Jest git.
Rozpędź się i przesuń mu go.
On jedzie, on jedzie, on jedzie!
Jest okej.
Tu mu.
O kurwa, Bruce!
Ja Bruce, cofaj, cofaj!
O kurwa. Leci, leci.
Leci,
Jest!
I leci!
leci.
Leci!
Leć! Leć, Adam!
Wciśnij G, wciśnij G, wciśnij G, złóż podwozie, naciśnij G, złóż podwozie, dobrze, złożone.
Naciśnij G. Dobra, i leć se.
Gdzie mam lecieć?
No masz na mapie.
Bruce, Bruce, pod F musisz!
Masz na mapie, masz na mapie.
Ej, on ma jeszcze wylądować?
Tak, tak, my to będziemy mogli oglądać. Odejdź trochę i my będziemy to oglądać z jego perspektywy.
Jak?
No zaraz się pokaże nam.
No S.
Pamiętaj, żeby rozłożyć podwozie G.
No to wiem, ale tutaj nie widać, żeby on zwalniał.
I kamerę sobie zmień, no nie na V.
No to przytrzymaj trochę.
To jak żebyś miał jak to.
Nie, nie, nie trzymaj W, nie trzymaj W.
Nie trzymam.
Ej, gdzie ty lądujesz? A od boku wyląduj, od boku, od prawej albo...
E! Od boku!
Od prawej albo od lewej!
Prawej. Albo lewej, no.
Od lewej może.
Żebyś miał długi pas, żebyś miał długi pas.
Spokojnie! Nie, nie, nie stresujcie go. Zrób sobie dystans. Spokojnie. Ale gdzie?
Nie, trochę w prawo wykręć, trochę w prawo już wykręć.
Prawo, ten, Bruce.
W prawo, w prawo trochę. No w prawo wykręć już. No kręć już w prawo.
Spokojnie. Chcę mieć więcej miejsca i czasu.
Dobra, dobra, spokojnie. Niech sobie weźmie tyle miejsca, ile chce.
Żebym wylądował.
Bo ty tak obracasz ten samolot. No dobra.
No w sumie tak powinno się obracać. Tak bezpiecznie jest.
No nie, no nie, no nie, no nie.
No ale jest bez...
Powinien go tak przekręcić trochę, byłoby szybciej, ale...
No powinien z tym, ale niech leci tak, tak jest bezpiecznie.
Żebyś miał długi pas, widzisz to. No już w dół trochę, już się zniżaj, no.
Tak jest bezpiecznie, chuj.
Już się zniżaj, już się zniżaj.
Oj.
Na pas.
Ale na pas! Na pas, nie na trawę!
Na pas. Na pas!
Na pas!
Na pas, nie na drogę! Na drogę i na pas, na pas!
G! Wyciągnąłeś, wyciągnąłeś, wyciągnąłeś.
Tak, na ten tak, wyciągnął, wyciągnął, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dobra, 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 dobra.
I teraz spokojnie.
Wyrównaj.
Ty pamiętaj, żeby też prędkość
Lewo trochę.
Tak!
Okej, jest git.
I teraz dojedź! Dojedź do hangaru. A hangar jest za tobą.
I to już się chyba prowadzi jak auto, nie? Tak.
Hangar jest za tobą. No, no, no. No jedź tam po prostu.
Tylko pamiętaj, że masz skrzydła, nie? Może...
Do przodu i tam wiesz, w prawo i tam do hangaru. No tam na żółto masz, no. Ej, nie no, zróbmy jeszcze jedną, Bruce. Kiedy wychodzisz?
Nie, ja wychodzę, wyłażę na miasto, ale jutro mogę grać. Nie ma problemu.
No ale nie możesz wyjść za 10 minut?
O, chwilę.
Daj mu wyjść, to ci robi różnicę tam.
No dobra.
Ja jutro mogę, nie ma problemu.
Mówiłem, ja już powiedziałem Justynie, że słuchaj, adios, mnie nie ma.
Dobra, ale od której jutro?
O której chcecie?
O której jutro?
No ja jestem dostępny, ja się dostosuję.
No, over coś mówi, że o 14.
Ja też się dostosuję.
<laughs> Kurwa.
Trochę późno.
No nie, no dobrze chyba.
O której? Nie, ja mogę od 14 chcesz?
No dobra, może do 13.
13?
No.
Do?
Dobra, mi pasuje.
Do końca.
Znaczy tak, to zobaczymy do której, bo ja trochę rodzinę mam, nie wiem, czy nie wejdę sobie.
A, no ta.
Udało się wylądować. Dobra, to ja dzięki, chłopaki, ja będę uciekał.
Trochę losowo, trochę nie.
No i tyle w sumie. Dziękuję za GTA.
No dobra, dzięki, dzięki, siema.
Fajnie się grało, fajnie się grało.
No to jutro 13 kontynuacja.
Tak.
Jutro 13, ale gram, a właśnie, bo Remek ma urodziny.
Ja mogę do odciny.
Okej, no ale Remek ma urodziny.
Ale zależy od Remka po prostu, zależy od Remka i tyle.
No zobaczymy, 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 zobaczymy.
Dobra, no to dzięki za dzisiaj i co?
Prawda, jest fajna pogoda, no.
Do jutra. Pozdro.
Pa.
Elo, elo.
Dobra.
Etyką i takim sumieniem, ale ja mam wrażenie, że bardziej w polityce liczą się rzeczy, które są użyteczne i nieużyteczne.
Ankieta. Ankieta przed debatą, widzowie. Na kogo głosujecie? Dobra, główni kandydaci.
I myślę, że tam to bardzo często jest kwestia policzonej pewnej użyteczności i ewentualnie
Trzaskowski, Trzaskowski, Nawrocki, no Mentzen, no i kogo czwartego?
dopakowanej, dostrukturyzowanej do niej ładnej narracji.
Albo Hołownia, albo Zandberg. No raczej Zandberg chyba.
I myślę, że to w tych kategoriach bardziej trzeba będzie rozsądzać, jeśli chodzi czy faktycznie o Adriana Zandberga na przykład i Magdę Biejat, oni po prostu się pięknie wymieniają.
No Zandberg już przegania Hołownię. Zandberg, dobra, inny. Czas trwania minuta.
Ale ja mam wrażenie, że akurat oni są w Co tu gadać, traktować jako happening, okej?
Jest ankieta na czacie. Jest ankieta na czacie. No Zandberg w najnowszych sondażach jest czwarty generalnie, więc no daję go jako ten.
Ona nie ma partii, w zasadzie nie ma żadnych wyborów, w których mogłaby teraz wystartować.
No i trochę osób głosuje na Zandberga z tego, co widać w ankiecie.
Ale ma na kogo głosować dzięki temu, że...
Braun, no Braun jest niżej, no masz jako inny.
To wspaniale, że Joanna Senyszyn do niej. Ale między Magdaleną Biejat a Adrianem Zandbergiem jest jednak coś w rodzaju...
Tutaj masz Brauna, Biejat, Senyszyn, kogo tam chcesz. W najnowszych sondażach Zandberg przegonił chyba głównie
Model lewicy, która jest w koalicji z liberałami,
Słuchajcie, to właśnie, to może jednak Dawid zada to pytanie Adrianowi Zandbergowi.
po kanale Zero, wydaje mi się. Zandberg zaczął przeganiać Hołownię. Mentzen 57% użytkowników tego czatu, potem Zandberg, no a potem wie, może ktoś z innych, może Trzaskowski.
Tak, tu akurat pytanie ze studia, czy nie żałuje, że nie ma Magdaleny Biejat?
Zaczynamy. Pan Szymon Hołownia, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Pan Grzegorz Braun, witamy.
No Hołownia Brauna, a kto po prawej?
Kłaniam się, szczęść Boże.
Pan Sławomir Mentzen, witamy bardzo serdecznie.
Szczęść Boże. Mentzen od Brauna.
Dobry wieczór.
<laughs>
Pan Krzysztof Stanowski, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Mentzen i Stan.
Pani Joanna Senyszyn, witam bardzo serdecznie.
Ale trójca, Mentzen, Stano, Senyszyn.
Dobry wieczór. Pan Marek.
Zmienić, dlatego jeżeli nie chcecie państwo, żeby Tusk miał pełnię władzy, żeby Trzaskowski wygrał te wybory, to głosujcie na mnie.
Sadek.
Mam najwyższe szanse na wygraną z Trzaskowskim w drugiej turze.
Ale się skupia na tym.
Rozumiem, że ten czas już dodatkowy nie jest.
Na tym argumencie. O, prelu, prelu.
Szanowni konkurenci, bardzo dziękuję za tę debatę.
No.
Jest nas łącznie w tym wyścigu 13. Każdego z osobna bardzo szanuję, ale powiedzmy sobie szczerze, to jest pechowa trzynastka.
Maciaka najbardziej.
Pechowa dlatego, że wy chyba sami czujecie wewnątrz, macie taką refleksję, mam nadzieję, że w tym wyścigu nie ma ani jednej osoby, która faktycznie tym prezydentem powinna zostać, że do tego wyścigu nie stanęła ani jedna osoba, która taki format prezydencki naprawdę by sobą reprezentowała. I to trochę kiepsko, że ta debata to jest naprawdę wybór prezydenta, a nie program 1 z 10 czy awantura o kasę. 1 z 10 jest moim zdaniem trochę trudniej wygrać. Wy wszyscy startujecie w dużej mierze nie po to, żeby zostać, żeby wygrać, żeby zostać prezydentem, tylko po to, żeby wypromować swoje partie, swoje programy, gdzieś na przyszłość zaistnieć na scenie politycznej. Natomiast poważni ludzie zostali wypchnięci z polityki, nie chcą się w tym babrać, nie chcą startować w takich wyścigach i to jest wielka, wielka szkoda. Konsekwencje ponoszą zwykli ludzie. Drodzy rodacy, współczuję wam wyboru, ale poniekąd sami to sobie zrobiliście. Pamiętajcie, że najważniejsze, aby nie głosować na mnie, natomiast dalej martwcie się sami. Ale jakoś to będzie. Dziękuję.
Czego zawodu bardzo często słyszę.
Sad, sad. Dobra, ankieta. Ankieta, k***a, ankieta. Dobra, ponownie. Za kim jesteś? Dobra, Trzaskowski, Nawrocki, Mentzen, Zandberg, inni. No bo reszty nie ma.
Ale on z kolei, moim zdaniem, ma wielkie doświadczenie telewizyjne.
Przekona do Hołowni.
Elo.
Halo, halo.
No kto wygrał według ciebie?
Debatę?
No.
No, z memem to na pewno Mentzen, bo każdy będzie mówił, jeśli nie chcesz, żeby rządził Trzaskowski, to zagłosuj na mnie, ponieważ mam największe szanse na wygranie z Trzaskowskim w drugiej turze wyborów.
No.
A tak to? Kurwa, Kurwa, nie wiem, nie ma wygranego oczywistego, imo.
A mnie zasmuciło to, co Stanowski powiedział.
Na końcu ja też powiedziałem sad. Powiedziałem sad.
No.
Znaczy, bo on powiedział.
Bo to każdy to wie, bo to każdy to wie.
Ja powiedziałem to przed debatą w sumie to samo, ale no tak smutno się to usłyszało z ust kogoś innego, tak na, wiesz, na koniec debaty. Powiedziałem sad, no bo sad. Sad. Ej, za kim u ciebie są ziomeczki na czasie?
No.
Bo u mnie jest 57% Mentzen, 21% Zandberg, 14% to są inni, Trzaskowski 5%, Nawrocki 3%.
Nie robiłem żadnego pula.
Nie robiłeś pula?
Nie. Mogę zrobić jeszcze, no. Ty kurwa, ale Zandbergowiczów, ja pierdolę, co wy, ty?
U ciebie dużo więcej Zandbergowiczów. U ciebie więcej Zandbergowiczów.
Ale ej, dobra, ale jedna rzecz, no.
U mnie to tam 20 coś procent, a u ciebie to prawie 40.
Zandberg nie... Zandberg mówił, że nie jest komuchem. Zandberg mówił, że nie jest komuchem. No jak tak możecie mówić?
No,
Podobno nie jest, tak mówi.
nie no, komuchem on nie jest, no kurwa, no. Nie jest komuchem. Jest, wiesz, jest inny, ale jest komuchem. Nie no, u ciebie to Zandberg prawie jak Mentzen, no to u mnie to kompletnie tak nie wygląda. To u ciebie dużo Zandberga. Ciekawe czemu, dlaczego u ciebie jest tyle Zandbergowiczów.
Zostajesz na ten after? Bo ja już chyba idę spać.
No ale robimy gadkę czy nie? To jest za późno dla ciebie.
Jaką gadkę?
No przedłużanym, kurwa.
Za późno już chyba dla mnie.
To kiedy?
A jutro jest mecz, Barca gra z Dortmundem.
No i potem idziesz spać.
No. A jutro od której? A jutro na przykład...
No gramy kurwa napady od 13.
Jakie kurwa napady wygracie? Weź nie wygłupiajcie się, GTA.
No gramy napady od 13.
Ale wygłupiasz się z tym GTA.
No, ale o co ci chodzi, ty, kurwa? Ja rozumiem, że ty jesteś odtwarzacz, ale my kurwa idziemy grać w grę. Jak normalni kurwa gamerzy twitchowi.
No ja też lubię grać w grę, no.
Dobrze, to pogadamy w środę.
Jest pewien problem, bo w środę gra Real Madryt na Arsenal.
Ale kurwa po południu.
A w czwartek, ale poczekaj.
Po południu w środę przyjdziesz z siłowni i porozmawiamy.
A w czwartek Chelsea jest na Legię i Jaga na Betis.
Ale rozumiesz, debilu, że po południu. Ale rozumiesz, że po południu.
No dobrze, no dobrze. No.
Środa po południu.
No u mnie Mentzen wygrał, ale Zandberg 38%.
No 38% Zandberg cię, no. Chyba, wydaje mi się, że przez to, że ty dużo, dużo o mieszkaniach.
Nawrocki 37 głosów tylko.
A Mentzen też p***ał, że on chce robić jakieś, co on tam powiedział? Że jakieś ulgi podatkowe związane z nieruchomościami? On coś dziwnego p***nął, ale nie pamiętam, co to było. Jakiś dziwny pomysł tam zapodał, który też jest patologiczny dla rynku mieszkaniowego.
Znaczy, jedno jest pewne, dla mnie to gadanie o tych płciach i tak dalej, dla mnie to jest, ja nie rozumiem, dlaczego takim tematem się zajmuje tak dużo ludzi. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Nie wiem, bo dla niektórych to jest ważne przez jakiegoś powodu.
Dla mnie to jest...
A jaki ty masz take?
Ale nie, chodzi mi o to, że mój take jest taki, że wprost nieproporcjonalnie jest rozdmuchiwany ten temat do rzeczywistych liczb i to nie ma sensu.
Jaki ty masz take? No dobra, ale... Dobra, no ale to omijasz pytanie, lejesz wodę. Paweł, ile jest płci?
Powiem ci tak, chuj mnie to obchodzi. Wiadomo, każdy wie, ile jest, po co to gadać.
Nie, ja mam tak.
Przecież...
Dobra, a mój take jest taki. Zadajesz mi taki pytanie, ja mówię tak.
No.
Chuj mnie to, dopóki przestrzegają prawa i kurwa nikomu nie szkodzą, to ja mam wypierdolone, co ktoś sobie może myśleć, że jest świnią. Ja mam w to wypierdolone.
No mnie to po prostu nie interesuje na koniec dnia. Tylko ale też z drugiej strony nie chcę, żeby cały świat się kręcił wokół tego, rozumiesz, co chodzi?
No tak. No tak.
Dobra, suchar, to nara, idę spać. To zostajesz jeszcze? Streamujesz?
No jak nie ma gadki, to tak, no kurwa. Oczywiście.
No to dobra.
Idę odtwarzać, idę patrzeć.
Dobra, suchar, nara, baw się dobrze, elo.
Pa, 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 Delord, pa, dobrej nocy, miłego poranka, coś tam, radia. Ej, rozłączył się z nic, a, pierdolej. A właśnie ty, jak się wam podobał ten pomysł Hołowni, żeby wprowadzić głosowanie od 16 roku życia? Taki kurwa, dobra, ankieta, kurwa, ankieta. Mi na przykład się nie podoba, ale wiesz, nie mówię jeszcze dlaczego nic. Głosowanie od 16 roku życia. Okej. Jest 2%. To ja dam w ogóle take'a, że ja to w ogóle bym podniósł wiek, który można głosować. Naprawdę, tak do 20. Że zamiast obniżyć 2 lata, tak podnieść kurwa 2 lata. Bo ja na przykład, jak przyszli, no ja pamiętam, no człowieku, ja w wieku 16 lat to moim, to przecież ja byłem debilem. Ja byłem takim idiotą. Dalej jestem głupi, ale wtedy to przecież tam się neuron aktywował raz na rok. Naprawdę to tragedia była. To jest jakiś dziwny pomysł. Ja nie wiem, skąd go Hołownia w ogóle wytrzasnął. Ale też można by wprowadzić w ogóle jakiś maksymalny wiek na głos. <laughs> No też by można. No chociaż to dziwne, no bo różnie ludzie, no nie, no to ciężko. Ciężko. Rel, no niby rel, ale ciężko to określić, bo niektórzy to już, niektórych demencja starcza dopada, wiesz, w wieku 70 lat, a niektórych z Krakowa to tak 30, no i już jest tragedia. Znam takiego jednego. Tylko on to już gorzej niż Joe Biden, więc właśnie różnie bywa, no nie? Dobra, to teraz tak. Dwie ankiety na czacie, jeszcze polityczne właśnie dotyczące drugiej tury. Robimy tak. No, scenariusze obecnie najbardziej możliwe. Druga tura. Trzaskowski, Nawrocki najpierw. Trzaskowski, Nawrocki. Zobaczmy. Na Twitch czacie. Na Twitch czacie połączony trochę mokry suchar i Delord. Wiadomo, troszkę publika oczywiście przecinająca się, ale no. Nawrocki wygrywa, no 54 Nawrocki, 53, 54. No dobra, a teraz druga tura. Trzaskowski, Mentzen. Kurwa, przecież znam wynik, no. To jest Twitch chat. No znam wynik, no znam wynik, no. A daj Zandberg versus Trzaskowski. No jest to sytuacja niemożliwa. Mogę w ramach ciekawostki, mogę taką ankietę oczywiście zrobić. Druga Druga tura Trzaskowski, Zandberg. Bardzo, bardzo mała możliwość, żeby taka druga tura była, ale gdzieś tam istnieje taki scenariusz, tak? Do wyborów jest miesiąc. Jak wiemy, w miesiąc dużo może się zmienić. Dużo może się zmienić, dużo może się wydarzyć, tak? Nie no, ty, tu jest stąp. Ej, to jak stąp, ja pinkola. Ale właśnie, ciekawe na przykład, na kogo tutaj głosują ludzie, którzy głosują na Mentzena? No bo ja nie wierzę, żeby ludzie, którzy głosują na Mentzena, głosowali na Zandberga. A na Trzaskowskiego też nie wierzę w sumie. Ty, ej, na kogo zagłosowali ludzie tutaj, którzy wcześniej głosowali w ankiecie na Mentzena? Ty, co jest k***wa? Ja głosuję na wszystko, byle nie Rafał. Okej, ciekawe, ciekawe, ciekawe. Zandberg versus Mentzen. Final ten. <laughs> Final pool. To jest najmniej chyba, no jedna z najmniej możliwych. Mentzen, Zandberg. No i teraz bitwa. Bijcie się. O k***wa, ale idą. Aj, troszkę się oddalają. No, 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 no. No bliska jest ta walka, no nie? Bliska jest ta walka. Co tu się stało, że tyle lewaków? Wiesz co? Ludzie są bardzo wkurzeni kwestią tego, że są mieszkania, jest tragiczna sytuacja z mieszkaniami, a i PiS, i PO. Generalnie wiesz, na Twitchu większość ludzi są młodzi Polacy, wydaje mi się. No i młodych Polaków dotyka problem mieszkaniowy, nieruchomościowy. Sam jestem członkiem tego problemu, ale no nie aż tak dużym jak Polak, który pracuje za normalne pieniądze, czyli blisko minimalnej krajowej albo minimalną krajową. Ale też wiesz, odczuwam to. I jak rozmawiam ze znajomymi, no to oni w sumie o tym głównie myślą. No a jednak i PiS, i PO są, wiesz, za dopłatami do kredytów i tak dalej. No i właśnie tutaj Zandberg wychodzi z inną opcją i często o niej mówi. Plus na przykład dzisiaj właśnie dużo o tym mówił w trakcie debaty, o mieszkaniach, o nieruchomościach, o dopłacaniu do kredytów i tak dalej. I no tak kurczę, oni jawnie chcą dużo zmieniać, że to jest kompletnie inna droga niż była. I też dużej liczbie osób podoba się kwestia opodatkowania bogatych i generalnie ściągania podatków z bogatych, nie tylko ludzi, ale też firm. Pytanie, jakby to wyszło. Wie, trochę inny kraj by był, no nie? Trochę inny kraj by był. Sławomir będzie pierwszym kandydatem w historii, który miał największe szanse w drugiej turze, ale do niej nie wszedł. Słuchaj, i tak procenty Sławomira i tak są sukcesem. Jeśli oni tego nie spierdolą, to Konfederacja w wyborach parlamentarnych odniesie duży sukces prawdopodobnie, bo Konfederacja cały czas wzrasta i cały czas będzie wzrastała na klimatach antyimigranckich głównie, więc Konfederacja, jeśli nie spierdoli czegoś, to wiesz, to sobie będzie rosła pewnie. Opodatkować streamerów dodatkowymi 25% przychodów. Słuchaj, ja, jako osoba zarabiająca więcej, nie miałbym problemu płacić więcej pieniędzy, podatków, jeśli też wszystkie firmy, na przykład wielkie w Polsce, by płaciły podatki, a nie, że ja bym płacił jako pojedyncza osoba, a wielkie firmy wyprowadzają pieniądze za granicę i ja płacą. Nie miałbym problemu generalnie.
Moim zdaniem Mentzen dobrze wypadł, czy wypadł bardziej jako mem? Imo za dużo troszkę już było, jakby długa była ta debata i każda wypowiedź praktycznie czytana z kartki, wyuczona. Nie dało się w nim poczuć jego, tylko takiego robota, który też na końcu mówi zawsze tą samą regułkę. No tak, dla mnie tak słabo wyglądało trochę, że tak nie na jakiś wielki minus, ale tak troszeczkę może na minus. Aczkolwiek jego wypowiedzi dobrze mogą się sprzedać w TikTokach, takich highlightach. Bo jak oglądałeś całą debatę, to trochę na minus, ale jak potem to zobaczysz w highlightach, szocikach i tak dalej, to w sumie dobrze to może wyglądać. Bo to był jego plan, no i słuchaj, no tam jest cały sztab wyborczy, który nad tym pracuje, który już wie, co jak działa i ja myślę, że pewnie im to zadziała. Gdy patrzę na rozwój społeczności streamingu, to myślę, że miałby szansę zebrać 100K podpisów w 2030 roku? Na chillu abyśmy zebrali 100K podpisów. Jestem przekonany, żebyśmy na chillu zebrali 100K podpisów. Kurwa, ja bym zebrał kurwa 20 koła. Zrobiłbym kurwa serię miesięcznego jeżdżenia na streamach do każdego kurwa miasta w Polsce. I bym robił zbieranie podpisów przez 5 godzin, a potem najeba. I człowieku sam bym kurwa zbierał z 20 koła. Na chillu, sam bym to zbierał. Zachęciłoby się wszystkich widzów, żeby pozbierali po rodzinach, po kurwa po 10 osób, każdy by kurwa zbierał po 10-15 podpisów, wysyłał listy na chillu. To jest tylko imię, nazwisko? No wiem, imię, nazwisko, PESEL i adres. Chciałbyś być politykiem? Nie, nie chciałbym. Czas spać, bo 13 stream? Tak, ty, bo ja zawsze przedłużam, a nie ma to sensu. A ja jeszcze muszę coś porobić na streamie chyba, jak dobrze pamiętam. A ja lecę spać. O, elo.